Bardzo dziękuję, Pani Przewodnicząca, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Ja z przyjemnością oczywiście opowiem o tym projekcie ustawy. Choć oczywiście był on procedowany i czytany po raz pierwszy na plenarnym posiedzeniu Sejmu. Ale w skrócie, projekt ustawy zakłada wpisanie śląskiego jako języka regionalnego do ustawy o mniejszościach narodowych, etnicznych i języku regionalnym, tak jak do tej pory funkcjonował język kaszubski. Doskonale wiemy, że definicja języka regionalnego mówi jasno, że jest to język, który jest odrębny od języka, którym posługują się mieszkańcy na danym terytorium, przez mieszkańców tego terytorium. I oczywiście język śląski tę definicję spełnia. Więc mamy także pełną świadomość, że język regionalny nie jest definicją językową, ale raczej pojęciem prawno-politycznym i od woli polityków zależy, czy dany język za język regionalny zostanie uznany albo nie. Za nami tak naprawdę lata dyskusji językoznawców o uznaniu śląskiego, o tym, czy śląski jest językiem, czy nie. Ale nie da się zdefiniować, gdzie kończą się lekty, gdzie kończą się gwary, a gdzie zaczynają się języki. Nie zmienia to faktu, że Ślązacy i Ślązaczki przez ostatnie lata wykonali ogrom pracy na rzecz kodyfikacji języka, na rzecz tłumaczeń zarówno dzieł literatury powszechnej, Biblii na język śląski, ale także pisania w języku śląskim, poezji, prozy, prac naukowych, posługiwania się w nim w przestrzeni zarówno podczas debat słowem mówionym, słowem pisanym, na deskach teatru, czy poprzez muzykę. Sam spis powszechny jasno pokazał, że osób, które posługują się językiem regionalnym, jest niemal pół miliona. 600 tysięcy osób deklaruje swoją narodowość jako narodowość śląską. Można jasno powiedzieć, że Ślązacy są największą nieuznawaną mniejszością, tak językową, jak i etniczną. Dlatego dzisiaj, wychodząc naprzeciw postulatom mniejszości śląskiej, mówimy jasno, chcemy, aby śląski stał się językiem regionalnym tuż obok języka kaszubskiego. Co da to uznanie języka regionalnego? Po pierwsze, będzie to kwestia godności i prestiżu i pokazania, że państwo polskie liczy się z półmilionową grupą obywateli, którzy jako Ślązacy opisują siebie, swoją kulturę, tożsamość i język. Po drugie, kwestia wymiernych wartości, możliwość nauczania w języku śląskim w szkołach dzięki uznaniu śląskiego za język regionalny. Doskonale wiemy, że języki małe giną. I prędzej czy później, pomimo bardzo ciężkiej pracy bardzo wielu osób na Śląsku, ten język po prostu może zostać zapomniany. Już do tej pory bardzo wiele słów, zwrotów zostało gdzieś i uleciało z pamięci osób, które tym językiem porozumiewały się.
Dlaczego? Ponieważ przez lata ten język był w przestrzeni publicznej i ze szkół po prostu rugowany. Uchodziło, za wrażeniem było, że śląski jest językiem gwarowym, brzydkim, niestarannym polskim, a tak naprawdę po prostu jest pięknym językiem odrębnym. Wymiar trzeci. Uznanie języka śląskiego pozwoli również poza finansowaniem edukacji dać możliwość finansowania organizacji, które o pielęgnację, prestiż, rozwój tego języka zabiegają. W miejscowościach, gdzie w spisie powszechnym było 20% osób uznających się i posługujących tym językiem, będzie możliwość prowadzenia tablic dwujęzycznych na przykład. Czyli mamy zarówno kwestie edukacyjne, które w mojej opinii są najważniejsze, godności i prestiżu, i wymierne finansowe. I tyle z mojego uzasadnienia i bardzo bym też prosiła, by dać właśnie głos stronie społecznej.
Dobrze, oczywiście z przyjemnością to zrobię, choć oczywiście będę prosiła o dyscyplinę czasową, bo bardzo dużo pracy nas dzisiaj czeka, ale jeszcze przed stroną społeczną jeszcze o głos prosił pan przewodniczący Sellin, a potem przewodniczący Zubowski. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy po debacie w ramach pierwszego czytania na sali plenarnej. Już było widać w czasie tej debaty, że w tej sprawie są istotne różnice zdań i ja chciałem je również na posiedzeniu naszej merytorycznej komisji wyrazić. Od razu sygnalizując, że będę wnioskował o odrzucenie projektu ustawy o zmianie ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz języku regionalnym zgłoszoną przez grupę 50 paru posłów. Wnioskuję to z trzech powodów. Pierwszy powód ma charakter naukowy. Jak dotąd jedyne stanowisko Rady Języka Polskiego, najbardziej miarodajnej placówki czy instytucji naukowej, która w takich sprawach może się wypowiadać, czytamy, że mowa rodowitych mieszkańców Śląska uważana była i jest przez językoznawców za dialekt, a nie język, dialekt języka polskiego. I w ramach tego dialektu mamy wiele różnych gwar. Śląszczyzna jest odmianą dialektalną języka polskiego. Ja cały czas cytuję stanowisko Rady Języka Polskiego. W mowie Ślązaków nie znajdziemy żadnych poważniejszych cech gramatycznych, które by nie występowały równolegle czy to w Małopolsce, czy w Wielkopolsce. Brakuje kodyfikacji ortografii, a kodyfikacja ortografii jest w świetle ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz języku regionalnym ważnym elementem funkcjonowania języka regionalnego jako języka pomocniczego. Cały czas cytuję Radę Języka Polskiego. Mowa Ślązaków czy Górnoślązaków uważana jest przez użytkowników języka polskiego także na Śląsku za jego odmianę terytorialną. I konkluzja tego stanowiska Rady Języka Polskiego jest następująca. Język używany tradycyjnie przez mieszkańców Górnego Śląska nie spełnia ani zapisów ustawy o mniejszościach narodowych, ani Europejskiej Karty Języków Regionalnych lub Mniejszościowych. W komentarzu do tego stanowiska przewodniczący Rady Języka Polskiego, pan profesor Andrzej Markowski, powiedział, że nie ma żadnych faktów językowych, które by wskazywały na to, że język mieszkańców Śląska jest czymś innym niż gwara języka polskiego.
Językoznawcy skupieni w Radzie Języka Polskiego uważają, że zgodnie z ustawą o mniejszościach narodowych i etnicznych i języku regionalnym, a także z ustawodawstwem ukraińskim nie można uznać, że mowa mieszkańców Śląska jest językiem regionalnym. Myślę, że dla ludzi, którzy się językami interesują, jest też ważne zdanie profesora Jana Miodka, którego w jednym z wywiadów, który zajął następujące stanowisko. Nie ma ani jednej cechy dialektu śląskiego, która by go różniła od innych dialektów w aspekcie historyczno-językowym. Wszystko to, co jest na Śląsku, jest gdzie indziej. Mowa oczywiście o Polsce. Nie ma ani jednej cechy gramatycznej tylko śląskiej. Na dialekt śląski składa się kilkadziesiąt gwar. I w konkluzji tego wywiadu profesor Jan Miodek powiedział: proszę ode mnie nie wymagać udowodnienia, że może śląszczyzna jest odrębnym językiem, bo to jest nonsens. Mocne słowa, ale myślę, że w kontekście autorytetu, który te słowa wypowiedział, warto to brać pod uwagę. Drugi argument ma charakter polityczny. Rzeczywiście pani przewodnicząca też na debacie plenarnej powiedziała i powtarzała ten argument, że nauka tutaj nie jest najistotniejsza, że to jest decyzja o charakterze politycznym. Moim zdaniem tak być nie powinno, że powinniśmy jednak te argumenty naukowe brać jako najistotniejsze, ale tak jak pani to podkreśliła, tutaj decyzja polityczna jest konieczna i w debacie plenarnej myślę, że pani to wyraziła najjaśniej, mówiąc, nie wiem, czy to się pani wyrwało, czy to było w pełni przemyślane, że ani Niemcy, ani Polacy, tylko Ślązacy. Podkreślam, ani Polacy, tylko Ślązacy. Tak, dlatego, tak, ja wiem, że dobrze mówię. Bardzo dziękuję. Nie, jeszcze nie. Dlatego wydaje mi się, że musimy sobie jasno powiedzieć, że ten postulat polityczny nie uznania wbrew nauce, że istnieje coś takiego jak język śląski, jest oczywiście pierwszym etapem do tego, żeby za jakiś czas zgłosić postulat, żeby uznać, że istnieje wewnątrz terytorium Polski odrębny naród śląski. Co jest oczywiście postulatem o charakterze politycznym, wokół którego którego to postulatu są różnego rodzaju emocje. Również emocje, które mogą innych Polaków żyjących w innych częściach Polski bardzo niepokoić. Ja mam tutaj dużo różnych ikonografii związanych z tak zwanymi ślązakowcami, które mogą być bulwersujące i szokujące. Mam tutaj zdjęcie na przykład wzajemnego wspierania się z ruchem katalońskim, który był finansowany przez pieniądze rosyjskie, co jest udowodnione w ostatnich latach. Jak się z nimi solidaryzujecie i się wzajemnie odwiedzacie, mówię o tych, którzy uważają się za odrębny naród śląski poprzez różne organizacje, ten postulat jest zgłaszany.
I wreszcie trzeci argument, którego chciałem użyć, to jest ten argument, którego też użyłem przy okazji dyskusji o języku wilamowskim. Ja bym chciał, żeby w naszej ustawie ten fenomenalny dla mnie i dla wielu ludzi z Pomorza fakt, że uznano język kaszubski jako język regionalny, bo tutaj naukowe uzasadnienie jest. To jest język, który jest rzeczywiście historycznym językiem z grupy języków zachodniosłowiańskich. Z tej grupy, którą posługiwali się Słowianie już ponad 1000 lat temu, żyjący od Wisły aż po Łabę wzdłuż Morza Bałtyckiego. I wiele plemion słowiańskich się tym językiem posługiwało. I rzeczywiście jedyny relikt tego języka zachodniosłowiańskiego, który się zachował, który jest zwany językiem kaszubskim. I on ma właśnie tak głębokie korzenie i on ma też literaturę od XVI wieku poczynając, bardzo bogatą ortografię, gramatykę, literaturę piękną, poezję itd., itd. I dlatego po dyskusji sprzed 20 lat został uznany za odrębny język. Natomiast z punktu widzenia naukowego podkreślam, dopisanie do tej ustawy obok języka kaszubskiego, języka śląskiego czy języka wilamowskiego odbiera powagę tego zapisu, że językiem rzeczywiście naukowo udowodnionym, istniejącym słowiańskim na terytorium Polski jest język kaszubski. Dziękuję bardzo.